Na koniec dyskusji o katabolizmie nukleotydów purynowych zostawiliśmy sobie jeszcze dwa schorzenia. Na szczęście one są dosyć podobne do siebie, z tym, że dotyczą różnych enzymów i niedobór deaminazy adenozynowej jest znacznie poważniejszy. Jak nazwa wskazuje, problem pojawi się nam tutaj z tym enzymem. W przypadku jego nieobecności A M P nie będzie mógł być przetwarzany do I M P, ani adenozyna do inozyny. No więc spowoduje to, że ten A M P będzie nam się gromadzić i będzie wrzucany tam, gdzie się da, czyli do produkcji deoksyrybonukleotydów. Ale spowoduje to bardzo poważny problem, ponieważ enzym, który przemienia, który nam produkuje deoksynukleotydy, czyli reduktaza rybonukleotydowa, on sobie pomyśli, o kurczę, dużo jest tutaj tych deoksyrybonukleotydów, no to nie będę produkował więcej. Ale tak naprawdę tych deoksyrybonukleotydów będzie dużo jedynie zawierających adeninę, całej reszty będzie brakować. Przez to komórka nie będzie w stanie się dzielić. A które komórki ważne jest, żeby się intensywnie dzieliły, na przykład jak nas zaatakuje jakiś patogen i trzeba coś z nim zrobić? Oczywiście komórki układu odpornościowego. I to, ta, niedobór tego enzymu z czasem spowoduje nam, że będzie coraz mniej limfocytów T, limfocytów B i limfocytów natural killers, co doprowadzi do ciężkiego, złożonego niedoboru odporności. W skrócie z angielskiego S C I D. I tutaj to, to, to schorzenie będzie o tyle poważne, tyle znaczące, że będzie stanowić około piętnaście procent wszystkich S C I D notowanych przynajmniej w Stanach Zjednoczonych. No a wszyscy już dobrze wiemy, co się dzieje bez układu odpornościowego, jak on nie może walczyć z patogenami, no nie będzie w stanie się po prostu nasz organizm bronić i jeżeli nic nie zadziałamy, żadnego leczenia nie wprowadzimy, no to przeżywalność dzieci rzadko przekracza drugi rok życia. Jest to spowodowane tym, że no, umrą od jakichś bardzo, bardzo poważnych, nie do opanowania infekcji. I drugą chorobą, jaka będzie wyglądać w bardzo właśnie podobny sposób, czyli ponownie będą nam się, będą nam się gromadzić te nukleotydy, nie ben-, więc będzie zahamowany podział komórkowy, to będzie spowodowane jeszcze niedoborem fosforylazy nukleozydów purynowych, a więc tych przemie-, przemieniających inozynę i guanozynę w dalsze produkty. Jednakże to schorzenie będzie mieć łagodniejszy przebieg niż poprzednie, ale w dalszym ciągu będzie w dużej mierze powodować stale nawracające infekcje.